Pokrowce marki Softbox Music Equipment Cover na pewno dobrze znacie. Nieraz pojawiały się na naszych filmach, postach na Facebooku czy Instagramie. W sierpniu mogliście zobaczyć unboxing pokrowca od rzeszowskiej manufaktury na moje ulubione sopranino. Myślę, że po tych kilku miesiącach testowania mogę coś więcej o nim powiedzieć. Zacznijmy jednak od początku, gdy wszystko zaczęło się od rozmów, wysłania obrysu pchełki oraz sprecyzowania potrzeb. Koncepcja była prosta. Maksymalna ochrona instrumentu, gruba pianka, wodoodporność, duża kieszeń na akcesoria oraz drobiazgi, dwie szelki i rzecz myślę niespotykana w pokrowcach na ukulele. Uchwyty pod bagażnik rowerowy. Jest to mój główny środek transportu, więc uznałem, że przewożenie ukulele jak sakwy na bagażniku ułatwi mi życie. Po konsultacjach, wybraniu wzoru materiałów, doprecyzowaniu wszelkich szczegółów i detali, przyszedł czas szycia. Nie mogłem się doczekać. Gdy przyszła paczka z pokrowcem, nagrałem szybki unboxing, o którym wspomniałem na początku filmu. Byłem zachwycony, bo pokrowiec prezentował się jeszcze lepiej niż na zdjęciach, które dostałem od Ani z Softbox, a ukulele leżało w nim idealnie, jak garnitur skrojony na miarę. Czuć też od razu było wysoką jakość wykonania, ale nie ma co się dziwić, przecież to ręczna robota, spersonalizowany pokrowiec pod indywidualne zamówienie. Gatunkowo, jeżeli chodzi o materiały, jest on taki sam, jak już kiedyś testowany softboxowy kołczan na ukulele koncertowe. Z zewnątrz poliester, 1,5 cm gąbki, a w środku pikowany Oxford. Dodatkowo w maluszku mam dołożoną małą kieszonkę oraz poduszkę pod gryf i nieco inny system przypinania pchełki, co dodatkowo wpływa na bezpieczeństwo podczas transportu. O wodoodporność, na której mi tak bardzo zależało, nie musiałem się martwić. Poprzednia generacja pokrowca nie miała z tym żadnego problemu. Pewnie pamiętacie, podlewaliśmy pokrowiec z węża ogrodowego, a spoczywające w środku ukulele było suche. Te zaliczyły już kilka deszczowych podróży i nigdy nie było przykrej niespodzianki.
Jeżeli śledzicie moje społecznościówki, to wiecie, że dosyć często podróżuję z ukulele. Pomimo dość mocnej eksploatacji nie widać na nim śladów zużycia, żadnych przetarć, rozdarć czy przebarwień. Oprócz łagodnych podróży, praca, dom rodzinny, park czy sklep muzyczny, pchełkę zabieram też na bardziej ekstremalne przygody, na przykład na złomowisko, stare magazyny wojskowe, a nawet na tegoroczne wczasy, gdzie przejechaliśmy z ukulele na bagażniku kilka ładnych kilometrów po Wigierskim Parku Narodowym. Nie zrobiło to na pokrowcu żadnego wrażenia. Świetnie chronił sopranino przed brudem, wilgocią czy wstrząsami. Jestem nim zachwycony. Wypadałoby jednak powiedzieć o minusach, ale najzwyczajniej ich tu brak. Jeżeli jakość materiałów i szwów jest na najwyższym poziomie, a sam pokrowiec powstał po długich konsultacjach, pod moje konkretne preferencje, potrzeby i w oparciu o obrys instrumentu, nie możemy tu mówić o żadnych minusach. I to jest właśnie magia spersonalizowanych pokrowców od Softbox Music Equipment Cover. Nie są randomowe, uniwersalne czy szyte na jedno kopyto gdzieś w dalekiej Azji. Powstają z pasji, tu, u nas, w Rzeszowie. I są dokładnie takie, jakie sobie wymarzymy.